Ostatni cios pałacu, sekret babci Meg i koniec Imperium Sussexów, szepty okazały się prawdą. Pałac zdetonował bombę, która nie tylko wstrząsnęła monarchią, ale unicestwiła fundament, na którym Harry i Meghan zbudowali swoje imperium, prawdę o ich dzieciach. To nie jest kolejna plotka. To oficjalna broń, chłodne, medyczne dowody, wydobyte ze skarbca królewskich tajemnic na rozkaz samego króla, które potwierdzają, że ciąże Meghan Markle były starannie wyreżyserowanym teatrem. Odkryj historię złamanego serca Harry'ego, wulkanicznej furii Meghan i ostatecznego, okrutnego ciosu, który przekształcił ją z ikony macierzyństwa w cel najmroczniejszej narracji pałacu. Bo prawda o surogacji była dopiero początkiem. Prawdziwa trucizna kryła się w szczególe, który miał na zawsze zmienić jej imię. Co byście powiedzieli, gdybym zdradził, że pałac właśnie zdetonował najniebezpieczniejszą bombę w historii rodziny królewskiej? To nie kolejna plotka, nie kolejna porcja tabloidowych sensacji. To rzeczywiste dowody, oficjalne potwierdzenie, że Meghan Markle nigdy nie nosiła w łonie dzieci, o których twierdziła, że urodziła. Przez lata ludzie szeptali. Przez lata pytania tliły się w tle, odrzucane jako okrutne lub spiskowe. Ale teraz szepty zmieniły się w grzmot. A Harry i Meghan są tymi, którzy duszą się w epicentrum tej burzy. Część 1. Teatr ciąży. Część 1. Teatr ciąży, wyobraźcie to sobie. Młoda para, która całą swoją markę wolności zbudowała na wartościach rodzinnych, miłości pokonującej wszystko i historii dwóch cudownych ciąż. Dwoje uroczych dzieci, otoczonych bajkową otoczką, przedstawionych światu jako symbole ich miłości.
A jednak, za uśmiechniętymi fotografiami, za lśniącymi dokumentami Netflixa, za niekończącymi się przemówieniami o autentyczności, coś zawsze było nie tak. Szepty tak naprawdę nigdy nie ucichły, prawda? Od samego początku, gdy ogłoszono ciążę Meghan z Archiem, pojawiały się uniesione brwi. Ludzie zauważali drobne rzeczy. Jej ciążowy brzuch wydawał się zmieniać kształt w zależności od kąta. Jednego dnia wyglądał na okrągły i jędrny, następnego zdawał się skurczony lub przesunięty. A potem nadszedł ten niesławny moment uchwycony na kamerze, Meghan schylająca się, a jej brzuch zdaje się składać jak materiał. Klipy stały się wirałem. Twitter, Facebook, YouTube zalały je spowolnione nagrania, porównania, niekończące się debaty. Pałac, oczywiście, milczał. Ani nie potwierdzali, ani nie zaprzeczali, pozwalając spekulacjom rosnąć w najciemniejszych zakątkach internetu. Ale to milczenie nie uciszyło podejrzeń. Wręcz przeciwnie, karmiło je. Pamiętacie te dziwne momenty, kiedy brzuch Meghan zdawał się kurczyć, rosnąć, a nawet nienaturalnie przesuwać, gdy się schylała? Sceptycy oskarżali ją o noszenie moon bump, sztucznego, ciążowego brzucha. Obrońcy twierdzili, że to tylko kwestia kątów kamery lub mody ciążowej. Wtedy pałac nic nie mówił. Nie bronili jej, ale też niczego nie zaprzeczali. Czasem milczenie krzyczy głośniej niż słowa. A co z samym porodem Archiego? Gdzie były tradycyjne zdjęcia na schodach szpitala, z promienną matką i ojcem u boku, z noworodkiem w ramionach? Przez dekady królewskie matki przestrzegały tego rytuału. Diana to robiła, Kate to robiła, ale Meghan? Nie. Zniknęła, rzekomo urodziła w tajemnicy, a kilka dni później pojawiła się z Harrym na ściśle kontrolowanej sesji zdjęciowej w zamku Windsor.
Oświetlenie było dziwne, atmosfera zaaranżowana. Coś w tym było nie tak, niemal wymuszone. A dziecko, malutkie, opatulone, niemal ukryte. Dlaczego ta tajemnica? Gdy nadeszła kolej na Lilibet, schemat się powtórzył. Kolejne starannie wyreżyserowane ogłoszenie. Kolejny brzuch, który pojawiał się i znikał. I kolejny poród owiany tajemnicą, tym razem jeszcze bardziej oddalony od królewskich tradycji. Zamiast tego, stylizowane czarno-białe zdjęcie na Instagramie. Piękne, owszem, ale też perfekcyjnie zaaranżowane. Dowód? Nie. Zarządzanie wizerunkiem, część 2, Skarbiec tajemnic i bezwzględna kalkulacja, część 2, Skarbiec tajemnic i bezwzględna kalkulacja. Dlaczego to ma znaczenie teraz? Ponieważ moment nie jest przypadkowy. Pałac nie obudził się pewnego ranka i nie postanowił upokorzyć Harry'ego i Meghan. To było wykalkulowane posunięcie, starannie wybrany moment. Pomyślcie o tym. Monarchia jest pod presją. Panowanie króla Karola wciąż szuka swojego gruntu. Książę William przygotowuje się do swojego przyszłego wstąpienia na tron. A Harry i Meghan, nawet tysiące mil od domu, w Kalifornii, wciąż robili zamieszanie, destabilizowali, przyciągali współczucie i nagłówki. Więc pałac wyciągnął swoją broń atomową, prawdę, którą trzymali w zamknięciu przez lata. Wewnątrz pałacu istnieje świat, którego niewielu postronnych ma szansę zobaczyć. Labirynt strzeżonych pokoi, zamkniętych na klucz szaf na akta i mrocznych korytarzy, gdzie sekrety są przechowywane równie starannie jak klejnoty koronne. To w tym skarbcu pogrzebano najpilniej strzeżony sekret Meghan Markle, dokumentacja medyczna z królewskimi insygniami.
Notatki lekarskie, sformułowane tak ogólnie, by wprowadzać w błąd, a jednocześnie na tyle jasno, by każdy z medycznym wykształceniem zrozumiał. Akta, które ujawniały nie tylko, że Meghan nie nosiła swoich dzieci, ale także jak ten fakt został ukryty z chirurgiczną precyzją. Dostęp do tych akt miało bardzo niewielu: prywatny zespół medyczny Dworu Królewskiego, starsi doradcy i ostatecznie sam król. Dlaczego pałac trzymał to w tajemnicy tak długo? Odpowiedź jest prosta: kontrola. Dopóki kwestia surogacji pozostawała nieudowodniona, mogła być używana jako karta przetargowa. To był as w rękawie, opcja atomowa, schowana do odpowiedniego momentu. A ten moment nadszedł, gdy Harry i Meghan zaatakowali monarchię publicznie, oskarżając ich o okrucieństwo i rasizm, sprzedając swoją historię za miliony. Ostatecznie to król Karol miał ostatnie słowo. I Karol, człowiek przez dekady oskarżany o słabość i niezdecydowanie, podjął decyzję zimną jak lód. Zezwolił na odpieczętowanie tych akt. Skarbiec został otwarty. Część 3. Miażdżący dowód i złamane serce Harry'ego. Część 3. Miażdżący dowód i złamane serce Harry'ego. Słowa były kliniczne, atrament suchy, ale ich wpływ był jak trzęsienie ziemi. Pacjentka zakwalifikowana jako matka docelowa. Nosicielka, nie dotyczy. To rzekomo jedno ze zdań wyciągniętych prosto z dokumentacji medycznej. Wyobraźcie sobie przeczytanie tego czarno na białym. Żadnych tabloidów, żadnych spekulacji, tylko surowy język medyczny potwierdzający to, co miliony podejrzewały, ale czego nigdy nie mogły udowodnić. To jedno zdanie wywołało falę uderzeniową, ponieważ nie tylko podważyło narrację Meghan, ono ją zniszczyło. Pomyślcie, jak duża część publicznej persony Meghan była związana z macierzyństwem.
Mówiła o radości noszenia życia. Trzymała swój brzuch z teatralnym zacięciem. Sprzedała ten wizerunek, a miliony go kupiły. Dla Harry'ego ten moment był punktem zwrotnym. Całe życie był nawiedzany przez błyski fleszy, straumatyzowany utratą matki i zdeterminowany, by historia się nie powtórzyła. Opuścił swój kraj i rodzinę dla jednej obietnicy, chronić Meghan i ich dzieci za wszelką cenę. A jednak, jednym ruchem, pałac zdarł tę iluzję. Gdy dowody wypłynęły, informatorzy twierdzili, że Harry był kompletnie zaskoczony. Podobno za zamkniętymi drzwiami ich domu w Montecito sytuacja wymknęła się spod kontroli. Meghan płakała, wściekła, oskarżając pałac o kampanię oszczerstw. Harry natomiast zamilkł. Świadkowie opisywali go jako złamanego, wpatrującego się w przestrzeń. Mężczyzna, który kiedyś przysięgał, że nigdy nie pozwoli instytucji go złamać, nagle pokazał wszystkie pęknięcia. Jego przyjaciele mówili, że załamał się i płakał, nie raz, ale wielokrotnie. W swojej złości Meghan krzyczała o zdradzie, o rasizmie, o wendecie. Ale Harry płakał. Czuł się osaczony, bezsilny, upokorzony. Dla człowieka, który kiedyś z dumą nosił mundur wojskowy, to była jedna bitwa, w której nie miał żadnej broni. Część 4. Furia Meghan i zdrada wewnętrznego kręgu. Część 4. Furia Meghan i zdrada wewnętrznego kręgu. Jeśli Harry załamał się w ciszy, Meghan eksplodowała w ogniu. Zawsze była kobietą, która żyje kontrolą nad swoim wizerunkiem, swoją historią, swoją sceną. I nagle, jednym ruchem pałacu, ta kontrola została jej wyrwana z rąk, jej reakcję opisano jako wulkaniczną.
Krzyki, szloch, chodzenie po korytarzach jak zwierzę w klatce. Jeden z informatorów twierdził, że rzuciła szklanką o ścianę. Inny powiedział, że oskarżyła Harry'ego o słabość, o to, że nie zdołał jej ochronić. Jej wściekłość szybko przerodziła się w desperację. Wiedziała, że musi działać szybko. Zaczęła dzwonić do swojego zespołu PR o każdej porze, żądając strategii, komunikatów prasowych, kontrnarracji. Chciała przedstawić siebie jako ofiarę zimnej i mściwej monarchii. Ale nawet najlepsi spece od wizerunku nie mogli wymazać tego, co było już na papierze. Najboleśniejsza zdrada nadeszła jednak nie ze strony pałacu, ale z jej własnego kręgu. Jedna po drugiej, osoby, którym ufała, zaczęły się odsuwać. Co gorsza, niektóre zaczęły mówić. Byli pracownicy szeptali o presji, by inscenizować publiczne momenty ciążowe. Znajomy z Hollywood twierdził, że kiedyś zwierzyła mu się z obaw, że prawda o dzieciach zrujnuje ją na zawsze. Nikt nie chce tonąć razem z tonącym statkiem. Meghan, kiedyś postrzegana jako wschodząca gwiazda, stała się teraz radioaktywna. A gdy myślała, że widziała już najgorsze, pałac przygotowywał swoje drugie uderzenie. Część 5. Ostateczny cios, narracja, która niszczy wszystko. Część 5. Ostateczny cios, narracja, która niszczy wszystko. Myśleliście, że bomba już spadła? Że ujawnienie dokumentacji medycznej to koniec gry? Pałac trzymał w zanadrzu coś jeszcze mroczniejszego. Coś, co całkowicie zmieniało kontekst skandalu i wbijało nóż tak głęboko, że Meghan mogła się już z tego nie podnieść.
W tych dokumentach ukryta była nie tylko informacja o surogacji. Była tam oś czasu. Oś czasu, która, po zestawieniu z publicznymi deklaracjami Meghan, ujawniała mrożącą krew w żyłach sprzeczność. Według tych zapisów, Meghan w wieku 44 lat biologicznie stała na progu bycia babcią. Niech to do was dotrze. Według przecieków z pałacu, ustalenia dotyczące surogatki ujawniły szokującą prawdę. Meghan rzekomo użyła komórek jajowych od dawczyń. To podsyciło spekulacje, że biologicznie nie była matką w tradycyjnym sensie. A ten szept zamienił się w najokrutniejszą plotkę ze wszystkich: Meghan, babcia w wieku 44 lat. Wyobrażacie sobie to upokorzenie? Meghan, która budowała swój wizerunek na nowoczesnym macierzyństwie, teraz wyśmiewana jako ktoś, kogo własny zegar biologiczny dawno wybił ostatnią godzinę. Reakcja opinii publicznej była elektryzująca. W internecie eksplodowały memy. Okrutny przydomek Granny Meg zaczął zyskiwać popularność. Ale prawdziwe niebezpieczeństwo leżało gdzie indziej. Jeśli Meghan nie nosiła dzieci, jeśli dawczynie lub surogatki odegrały większą rolę, niż przyznano, to legitymacja Archiego i Lilibet jako królewskich dziedziców została zakwestionowana. To był okrutny geniusz drugiego uderzenia pałacu. Nie tylko zdemaskowali oszustwo Meghan. Napisali na nowo całą jej historię. Nie była promienną matką, za którą się podawała. Nie była cudem późnego macierzyństwa, który sprzedała Oprze i Netflixowi. W zimnej ramie przecieków była kobietą odgrywającą rolę, podczas gdy inni żyli prawdą. A kiedy ta narracja się utrwaliła, rozprzestrzeniła się jak pożar. Jeśli opinia publiczna to zaakceptuje, dziedzictwo Meghan nie jest tylko nadszarpnięte.
Jest unicestwione. A pałac? Król Karol i książę William? Obserwowali w milczeniu, pozwalając, by świat wydał ostateczny werdykt. I w tej ciszy Imperium Sussexów, zbudowane na opowieści o miłości i prawdzie, zaczęło obracać się w pył.